Siemanko, ja jestem Mrówa. Zapraszam Was dzisiaj na ciekawy filmik. Zostańcie z filmikiem do końca. Jeżeli się będzie podobało, to dajcie suba, udostępniajcie moje filmiki i łapka w górę, kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco i zapraszam na film. Po ostatnim filmiku dostałem trochę wiadomości, żebym pokazał Wam nietypowe moje koszule. Także robię dla Was dzisiaj fajny filmik, bardzo ciekawy, mam nadzieję. I pokażę Wam moją garderobę. No to lecimy. Zapraszam do mojej szafy. Jako pierwszą pokażę Wam. Nie będę wszystkich oczywiście koszul, tylko takie najlepsze. Jako pierwsza jest taka koszula. Czarno-białe kwiaty. Czasami ją zakładam na jakieś wypady. Za chwileczkę pokażę, jak na mnie ona wygląda. Dobra. Zakładam ją na jakieś tam wypady. Na takie luźne. Mi się ona spodobała, gdy ją kupowałem, bo jest nietypowa. Nie lubię chodzić w tym, co chodzą inni. Ja może nie biegnę aż tak za bardzo za modą. Lubię mieć coś nietypowego, tak? No i kupiłem sobie. Dla mnie to jest taki rodzaj, tak jak ja mówię, rodzaj, tak jak Steven Seagal się ubiera, coś pod to robię. Sobie kupuję zawsze ubrania, staram się raczej. O. Teraz będzie Smoki, jedna z moich ulubionych koszul. To już zakładam ją bardziej na takie świąteczne okazje. Za chwileczkę Wam pokażę, jak na mnie leży.
Tak jak już wspomniałem, zakładam je na jakieś okazje. To jest bardziej dla mnie elegancka koszula. Nie wszystkim pewnie będą się podobać takiego typu. Ja mam taki styl, swój styl i tak dzisiaj ubrałem się. No lecimy dalej. Teraz. Dalej styl japoński. Taką koszulkę z takimi mankietami. Jestem z powrotem. To również jest koszula wyjściowa. Zakładam ją na specjalne okazję. Mam nadzieję, że będzie podobała się Wam moja garderoba, moje nietypowe koszule. Zostańcie do końca. Widzimy się za chwileczkę. Ja wskakuję w następną koszulę. Szukamy dalej coś ciekawego. I mamy, proszę bardzo, koszula. Również japońska, ale teraz to jest koszula moja codzienna. Tu ze znaczkiem japońskim. I z tyłu, proszę bardzo, kogucik. Za chwileczkę w nią się ubiorę. Tak prezentuje się moja koszula, to jest codzienna. Często w niej chodzę. Lecimy dalej, a wy zostańcie do końca. Dziękuję za ostatni filmik, że bardzo dobrze się przyjął. Dużo miałem od was wiadomości i chcieliście, żebym pokazał tą szafę moją, nietypowy koszul. To dzisiaj mróweczka zaprasza do swojej garderoby. Następna to jest taka. Też taka bardziej codzienna, ale na okazję też jakoś można założyć. Tak wygląda cała. No, podchodzi bardziej pod sztruks. Może tutaj w kamerze nie będzie widać. Spróbuję Wam zrobić zbliżenie.
Jest taka ala sztuksowa. Za chwileczkę ubiorę się, zobaczycie, jak leży na mróweczce. A tak prezentuje się koszula na mróweczce. Chciałbym, żebyście mi pisali w komentarzach, czy podobają się Wam takiego typu filmiki. Już niedługo będę ruszał na maty, ale to za jakiś czas muszę ogarnąć troszeczkę i plecy, i dogadać się konkretnie. No i ważne, żebyście mi pisali komentarze pod moimi filmikami. Wtedy wiem, że się podobają. Zostawiajcie łapki w górę, jeśli się podoba. No i będę odpowiadał na pewno na komentarze. A najciekawsze komentarze spróbuję jakoś wynagrodzić, ale to na razie zostawiam dla siebie jak. Także warto pisać komentarze. Lecę dalej z koszulami. Następna. To jest bardzo fajna na lato, przewiewna. Taka koszuleczka. To jest bardzo nietypowa, nietypowe wzorki, ale mi ona bardzo się spodobała. Postanowiłem ją zakupić. Za chwilę Wam pokażę, jak leży na mróweczce. To jest taka luźna koszula na lato, do dżinsików. Wyjść sobie gdzieś na miasto, na jakiś spacerek. Ale zawsze dobrze sprawdzała się przy spotkaniach ze znajomymi, posiedzieć pod parasolem. O, to jest koszula, którą już widzieliście na poprzednim filmiku. To jest mój nowy nabytek. Bardzo fajna, przewiewna. Zobaczymy, jak w lecie się sprawdzi. Już się nie będę jej zakładał, widzieliście mnie w poprzednim filmiku w niej, także tak wygląda. Lecę z inną. Lecę sobie z inną. To jest też taka na lato, przewiewna. Też już nie będę jej zakładał. To są moje takie, mogę powiedzieć, hawajskie. <laughs> A jeżeli takie hawajskie, to... A jak koszule hawajskie, to i yerba mate. A dzisiaj nie piłem yerby, dlatego sobie teraz zaparzyłem.
To odstawię i przechodzimy do moich tajemniczych koszul. I są moje japońskie koszule. Teraz wam pokażę, jak na mnie leży taka koszula. To jest koszulka na lato, ale jak nie mam mocnego słońca, bo ona nie przepuszcza bardzo powietrza i jest w niej gorąco. <laughs> Dlatego chodzę w nią albo pod wieczór, albo w takie chłodniejsze dni troszeczkę, ale nie za zimne. Żebyście nie mówili, że mróweczka ma same ciemne koszule. Tu macie klasykę. To jest moja klasyka. To jest koszula codzienna też. Chodzę w nią oczywiście w lecie. Ale i na spotkania ze znajomymi <laughs> robiła furorę, wam powiem. <laughs> No ja lubię nietypowe koszule. A może wy jakieś macie, to przysyłajcie zdjęcia do mnie. Może coś wybierzemy do następnego filmiku. A ja lecę dalej. No to jest też wyjściowa. Dla mnie elegancka. To jest mróweczki styl ubierania się. To za chwileczkę pokażę wam, jak wygląda w niej.
Tą koszulę zakładam też w jakieś dni świąteczne albo na wypady do znajomych, na jakieś imprezy grubsze. Też robiła zawsze furorę. <laughs> Zawsze mróweczka wchodzi na imprezę, każdy mówi: o, Seagal przyszedł w koszuli. <laughs> I teraz dwie ostatnie moje. Jedna koszula, drugi płaszcz. Zostańcie do końca. Jest. To widzicie koszulę na filmikach. Tej mróweczka zawsze walczy. No nie zawsze, ale przeważnie. No jest dwustronna. Z jednej strony czerwona, z drugiej jest niebieska. To akurat zamówiłem właśnie pod filmiki. Tak wygląda. Już nie będę w nią się ubierał. No i jeszcze pokażę Wam, do niej mam płaszcz. Też widzieliście mnie na filmiku w nim. To jest płaszcz taki. On jest też taki, bym powiedział, pod sztruks podchodzi. Ale jest ciepły. Bardzo fajny, miły w dotyku. No, on też, <laughs> jak zakładam ten płaszcz, to ludzie różnie na mnie patrzą. <laughs> Ale mi się podoba ogólnie taki styl. Kultura Dalekiego Wschodu. No na dzisiaj to koniec. Zobaczyliście moją szafę, moją garderobę. Widzimy się za tydzień. Nie powiem, co będzie. Śledźcie mój kanał. Polecajcie mnie znajomym. Dużo osób jeszcze nie subskrybuje mojego kanału. Dajcie suba, łapkę w górę, kliknijcie dzwoneczek. No i piszcie w komentarze, tak? Ja będę odpowiadał na komentarze. Na razie mam tak różnie na filmikach komentarzy. Na jednych więcej, na jednych mniej. Ale jeśli będziecie pisać, postaram się na wszystkie odpowiedzieć. Pozdrawiam Was serdecznie i widzimy się za tydzień. Do zobaczenia.